Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Zbigniew z Rolnik szuka kreska ony 4 rozstał się z Justyn? Zbigniew z Rolnik szuka kreska ony 4 rozstał się z Justyn? Przypomnijmy, kreska E na początku grudnia rolnik napisał na swoim profilu na Facebooku, kreska E od jakiego czasu spotyka się z Justyn, która w programie próbowała podbić serce Karola. Para planowa spędzi razem Sylwestra. Zbigniew miał nawet kupi bilety lotnicze do Wielkiej Brytanii, gdzie po zakończeniu Rolnik szuka kreska ony przeniósł basinie do żba kreska ona Karola. Czy od uroczystego oświadczenia rolnika co zmieni się w jego relacjach? W witecznym odcinku Rolnik szuka kreska ony 4 Zbigniew Kraskowski by psam? W zamian za to opowiedział po swoich miłosnych przygodach poza programem. Okazuje się, kreska EM kreska czyzna spotyka psi z tajemnicz Monik, ale ten związek nie przetrwa. Czego zabrak bo, powiedział, ale nie wygląda na zmieszanego. Jest jaki odzew, ale wiadomo, kreska E ten pierwszy krok jest ci kreska ki, a jeszcze w przypadku, gdy dziewczyna pisze do CH Bopaka, opowiada Marcie Manowskiej. Czy to dowód na to, kreska E Zbigniew i Justyna nie SU kreska par? Kilka dni przed Wigilii rolnik zmieni swoje ZDJ profilowe na ZDJ z Justyn w banie. Jednak następnego dnia wróci do starej fotografii, na której pozuje sam. Nale kreska Y pamita, kreskę E, witeczny odcinek Rolnik szuka kreska ony nagrywany był na początku grudnia, czyli zanim Zbigniew poinformował po swojej znajomości z Justyn. Bymo kreska E jednak nie wszystko stracone. Trzymamy kciuki za Zbyszka i kreska życzymy mu udanego Sylwestra.